Krzycząc z komarami. Screaming with mosquitoes.
Shout, shout, knock yourself out, come on, yell, yell, loud and loud, you gotta scream, scream, you know what I mean? Put another dime in the record machine.
Pan i pani Piszczykiewicz mieszkali w zwariowanym domu. Mr. and Mrs. Screecher lived in a madhouse. Matka, pani wyszczekana Piszczykiewicz, nie potrafiła o nic zapytać bez podnoszenia głosu. The mommy, Mrs. Mouthy Screecher, couldn't ask for anything without raising her voice. Ale jej krzyki były niczym szepty w porównaniu do tych, które wydawała z siebie jej własna córka, mała, skomląca Piszczykiewicz. But her shouts seemed like whispers compared to those of her daughter, Little Squeals Screecher. Ludzie mówili, że ta mała jednym swoim piskiem sprawiała, że wszystkie zwierzęta i karaluchy uciekały z całej wsi. People said that she had made all the cockroaches and creatures of the village flee with just a single shriek.
Hey, through the fly with our hands in the sky, yeah, foot stomping, baby, just you and I. School was out about 2:45, and we're having fun now, it's plain to see. So let's shout, shout, knock yourself out, come on, yell, yell, loud and loud, you gotta scream, scream, you know what I mean?
I nie sądzę, że oni przesadzali. I don't think they were exaggerating. Ponieważ prawda jest taka, because the truth is that nikt w okolicy nie mógł mieć ani chwili odpoczynku dopóty, dopóki skomląca Piszczykiewicz nie poszła spać. Because the truth is that no one could possibly get a moment's rest until Sequels was asleep. Ona prosiła o wszystko, wrzeszcząc całymi swoimi płucami. She asked for everything at the top of her lungs. A kiedy tam był tata, pan Cichy Piszczykiewicz, wyjątkowy, szalony odkrywca, który od lat nic nie stworzył. No cóż, jak miał coś stworzyć w całym tym hałasie?
And then there was the daddy, Mr. Silent Screecher, a magnificent crackpot inventor who hadn't created anything in years. Well, what would you expect with all the noise? I właśnie dlatego on wynalazł pożerające komary. That's why he invented the gobbling mosquitoes. Były to wyjątkowe komary, które były zmodyfikowane naukowo w ten sposób, aby połykać ludzkie wrzaski. That's why he invented the gobbling mosquitoes, amazing mosquitoes that were scientifically modified to swallow people's screams. W rzeczywistości one robiły tę pracę swoją tak dobrze, że nawet nikt nie zauważył dnia, kiedy tato, pan Cichy Piszczykiewicz, wynalazł je, ponieważ od razu pożarły wszystkie odgłosy radości, tak jakby się nikt tam nie wydarzyło. In fact, they did their job so well that no one even noticed the day he invented them, because they devoured all his shouts of joy and it was as if nothing had happened. Oczywiście krzyki są zrobione z powietrza, które tak naprawdę nie wypełnia twojego brzucha, więc nie zajęło dużo czasu, zanim komary nie udały się w poszukiwaniu dalszego pożywienia. Of course, shouts are just made of air, which doesn't really fill you up. So it wasn't long until the mosquitoes went off in search of food.
Everybody that I have got, believe me now, it's the living and moving and grooving with some friends.
No i nie musiały wcale za daleko się przemieszczać, ponieważ piętro niżej już znalazły wyszczekaną i skomlącą, których wrzaski były wystarczające, żeby je wypełnić i zamienić w wielkie, grube muchy. They didn't have to travel far, because just one floor below they found Mouthy and Squeals, whose shouts were enough to fill them up and turn them into big fat flies. Komary wręcz biły się ze sobą, aby pożerać krzyki, nawet zanim one wychodziły z ust wrzeszczących. I tak mijał dzień za dniem. I nikt nie słyszał ani słowa z ust wyszczekanej i skomlącej. The mosquitoes fought each other to gobble up the shouts before they came out of their mouths, and so for days no one heard Mouthy and Squeals say a single word. Kiedy ludzie we wsi widzieli tę matkę i córkę Piszczykiewicz, wyglądało to, jakby one w furii wrzeszczały z chmurą komarów wokół swoich głów, ale bezgłośnie. It looked like they were shouting furiously with a cloud of mosquitoes around their heads. Biedactwa, myśleli ludzie. W końcu straciły głos. Poor little things, the people thought. They have finally lost their voices. No, to dla nas jakaś przynajmniej przerwa i odpoczynek. Przecież nikt już nie mógł znieść tego całego ich wrzasku. Well, it's a break for all of us. No one could possibly put up with all their screaming. Ale problemem nie były ich gardła. But their throats were not the problem. Skomląca, czyli córka, odkryła, kiedy zaczęła słabnąć od niejedzenia. Squeals herself discovered this when she started to grow weak after several days without eating. A to dlatego nic nie jadła, że nikt nie wiedział, że w ogóle była głodna, ponieważ była przyzwyczajona, żeby wrzeszczeć.
kiedy prosiła o jedzenie, a wrzask był natychmiast pożerany przez pożerające komary, które połykały ten wrzask, prawie umierając od niestrawności. No one knew she was hungry because she asked for food with such loud screams that the gobbling mosquitoes that swallowed them up died of indigestion.
Scream, scream, you know what I mean? Put another dime in the record machine. Hey, we're having a party now, it's just begun. We're all over here and having fun. Joe's all alone and he wants to be kissed. But Mary's in the corner and she's doing a twist, so let's shout.
Jestem głodna, powiedziała w końcu bardzo cicho, kiedy już nie miała żadnej energii z głodu. I am hungry, she said very softly when she had no energy left. O, jaki masz piękny głos, powiedział sąsiad, gdy właśnie robił dla niej kanapkę. Ja nigdy nie słyszałem ciebie, żebyś tak ładnie mówiła. Wow, what a beautiful voice you have, said her neighbor as he made her a sandwich. I have never heard you speak before.
Hey, through the fly with our hands in the sky, yeah, put
Gdy się poczuła lepiej, skomląca Piszczykiewicz odkryła, że kiedy mówiła ciszej, słowa wypływały z jej ust dużo piękniej. Feeling better, Squeals discovered that when she spoke more quietly, the words came out of her mouth beautifully. Ludzie zaczęli podziwiać jej piękny głos i każdy stał się dużo milszy dla niej. People admired her lovely voice and everyone was so much nicer to her. Do tej pory ludzie zwracali tylko uwagę na nią, jeśli chcieli ją uciszyć. Up until then, people only paid attention to her to keep her quiet. Kiedy opowiedziała o tym swojej mamie, tamta również przestała wrzeszczeć i obydwie zrozumiały, że życie może być dużo szczęśliwsze i dużo cichsze. When she told her mommy, she too stopped screaming and they both realized that life could be much happier and quieter.
I właśnie dzięki tej nowo powstałej ciszy pan Cichy Piszczykiewicz mógł nawet zacząć wyjątkową kolekcję swoich nowych wynalazków, które rozsławiły go na całym świecie. Thanks to the new quietness, Mr. Silent Screecher was even able to start an outstanding collection of inventions that made him famous all over the world. A co się stało z pożerającymi komarami? What happened to the gobbling mosquitoes? No cóż, kiedy pani wyszczekana Piszczykiewicz i skomląca Piszczykiewicz przestały wrzeszczeć, komary stały się coraz mniejsze i mniejsze, aż prawie były niewidzialne. Well, when Squeals and Mouthy stopped shouting, the mosquitoes became smaller and smaller until they were almost invisible. I już właśnie kiedy miały całkiem zniknąć, zdały sobie sprawę, że świat jest pełen ryczących ludzi i że na pewno nigdy nie będą chodzić głodne. Just when they were about to disappear altogether, they realized that the world was full of howling humans and that they would never go hungry again. A jeżeli o was chodzi, to mam nadzieję, że będziecie mądrzy i że nie pozwolicie, żeby wasze krzyki były pożarte przez pożerające komary jako następne. As for you, I hope that you will be clever and it won't be your screams that the gobbling mosquitoes munch on next.
Whoa, let's do a dance that we all can do. I turn that jukebox up mighty loud, and let's liven up this crazy crowd. Come on, shout, shout, knock some out. Come on, yell, yell, loud as well. You gotta scream, scream. You know what I mean? Put it in the record machine. Everybody that I can believe me now is the
Bye!